No.
Start gamy?
No.
A grę.
Apli...
Nie, nie, nie zostawiaj mnie.
Jestem.
O hej. Idiota. To ja jestem ja. To jestem ja. I odbieram do mojej dziewczyny.
Tym nigerem jesteś. Tym nigerem.
To nie Niger, on jest biały. On jest biały, cipo.
<laughs> Ale masz kurde mordę.
<laughs>
<laughs> Spłakał się. O, śmiałem się przed chwilą, że się spłakałeś.
Cicho, bierz crowbara i chodź.
A ja nie mam crowbara. Patrzajcie, ten A M przypierdala. Patrzajcie, jakie mam narzędzie, kurwa, zbrodni. A jeszcze się niczego nie spodziewa. Ej, sukę! No to kurwa, jebana. Miałem ci crowbarem przypierdolić.
Ej, Zuśka, pamiętasz, jak tu się zgubiła, jak zgubiła moja siostra?
Hakujemy. Co? Nie, skąd miałam pamiętać? Ja się poznałam dopiero na statku tak z jakiś rok temu.
A, to ci opowiadam. By, byłem z moją siostrą tutaj, jak miałem sześć lat i ona poszła do kibla i już nie wróciła. Siema! Dobra, to trzeba pan.
No, you can't be here, right?
A ty jesteś krzywy.
This is a private property. Anyone find out you're in here, though, I can shoot you.
No dobra, bombastycznie, już.
I'm sorry.
Zamknij japę.
Someone with you?
E, tak, Daisuke jest ze mną. No nie no, to się odwala.
<laughs> Ty to jeszcze ktoś z nami jest, widocznie.
Tutaj twoja siostra zaginęła?
No, tu były kible kiedyś.
No ja współczuję.
Siostrzyczko, gdzie jesteś?
A ty mnie nie mieliśmy szukać twojej dziewczyny?
Siostry jednak. Ro, robot.
Patrz, robot, robota zostawiłeś. Robota zostawiłeś, masz. Masz robota.
Pierdol się. Pierdol się.
Pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja.
O fajnie, telewizor tu jest.
Staram się wziąć to co, oglądamy małpłaszynk, nie?
<laughs> No.
Ja pierdolę. Telewizor mi zgasł.
Co się dzieje? Co to było? Co to było? Co to było?
Chodź, Aniusia.
Idę przecież, ślepoto.
Cipa.
Spytałem. Ja mam traumę po wczoraj.
<laughs> Ja też.
Ja mam traumę po wczoraj.
Też mam.
Jebany klaunik.
Tam. Ty idź tam, ja idę tu.
Nie, ja się nie rozdzielam.
Idź tam.
Pamiętasz, co było wczoraj? Nie, ja się nie rozdzielam.
To idź pierwsza. To idź. To idź pierwsza.
Nie, <laughs> nie.
Ja nie idę. Ja nie idę tam.
Ja też nie idę.
To idź tam, ja idę tu.
Nie, ja się nie rozdzielam.
O, chodź, idź pierwsza raz.
Nie.
Ty, a, kurwa.
Nie, nie pamiętam.
O nie. Mieszkanie rodziców.
W takiej melinie mieszkałeś? W takiej melinie mieszkałeś?
Moi rodzice mieszkali.
No, ty mieszkałeś chyba z nimi, nie?
Moi rodzice.
Jako dzieciak. O, twoja dziewczyna!
To moja siostra, debilko.
Jaki brzydal ty. Chodź, patrz. Go, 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 go.
No.
To drze pizdę. No znowu ten brzydal.
Jak zobaczę go, to ja mu urw... nogi z dupy powyrywam.
Siema.
Czekaj. O ja pier...
Hello.
Jest.
O kur... No za obrazem, deklu! Tu.
Mam.
Ciebie opętało?
Słyszałaś?
Nie, ciebie opętało?
Czemu ja idę pierwszy?
Nawet nie ciebie. No bo ja przed chwilą szłam pierwsza.
Daj sukę, uspokój się, uspokój się.
<laughs> Ty chyba nie byłeś na statku z Jimmym, jak się tak boisz.
Byłem. Się jeszcze bardziej bałem go niż ciebie. Znaczy co?
Pierdolę. <laughs> Jaki debil. A ty masz małego. Pierdolę.
No niestety, mam duże, mam, mam średnie.
<laughs>
Gdzie jestem? Ja pier... O le.
No idź. Bo ja!
Co było? Ja nie widziałem.
Twój stary.
Ja nie widziałem na szczęście. Twoja matka. Znaczy co?
Ale to twoi rodzice tutaj mieszkali przecież.
Siedź cicho, ja nie... Ja i tak... Czemu się cofam? Czy my idziemy w ogóle w dobrą stronę?
Chyba, nie wiem, to twój dom. No idź. Dek. Twój stary mi na ryj wyskoczył. Ale ty masz przy takich starych.
Wiem! Dlatego się od nich wyprowadziłem. I wydzieci, i wy, bo mnie wydzieci, wydziedziczyli.
Ty chyba adoptowany jesteś. Bo to jako jedyny normalny w tej rodzinie jesteś.
Mam urok... Ja mam urok... No, niestety, sorry. Sorry, że cię wkopałem w to. Idź tam.
No, sorry, że cię wkopałem w to.
Idź tam.
Ale idź tam.
<laughs> Na mnie.
Zjeżdżalnia!
Czekaj jednak. Co? Czekaj, to jest rura ściekowa. Idź tam.
Za późno.